Nadal podtrzymuję mój apel do redakcji Onetu. Upublicznijcie to nagranie, pokażcie, jak wyglądała prawda na tym pasie granicznym, co zrobił z uchodźcą polski żołnierz. Gdy człowiek w mundurze strzela do auta z polskimi pasażerami, a to się wydarzyło w Mielniku, autem jechał ojciec z córką, a pijany żołnierz władował w samochód kilkadziesiąt pocisków. Na szczęście nikt nie zginął. Wówczas o tej sprawie w zasadzie niemalże jednoznacznie, choć z pewnym opóźnieniem, mówiły wszystkie media. Ale jeżeli ofiarą jest uchodźca, wtedy nawet dziennikarze, którzy mówią o misji, o powołaniu, podobnie jak władza, nabierają wody w usta. Wstydźcie się, wszyscy. A ta sprawa jeszcze się nie zakończyła.